Aby wykonać kopię bezpieczeństwa w programie Symfonia, należy zalogować się do Symfonia E R P Administracja, a następnie w lewym górnym rogu należy kliknąć na zakładkę Firma i wykonaj kopię bezpieczeństwa. W wersji programu Symfonia innej niż E R P należy za-, zalogować się do interesującego nas programu, na przykład Symfonia Handel lub Symfonia Finanse i Księgowość, a następnie w lewym górnym rogu jest taka sama zakładka Firma i te opcje są tam takie same. Na początku uruchomi się okno ustawień kopii bezpieczeństwa. Mamy tutaj informacje o, o ustawieniach, które są aktualnie ustawione. E, Możemy ustawić, żeby program przypominał nam o wykonaniu kopii bezpieczeństwa. E, Program sprawdza sobie, kiedy została wykonana ostatnia kopia bezpieczeństwa. Natomiast a następnie, jeśli przekroczy liczbę dni, którą ustawimy w tym miejscu, pokaże się nam przypomnienie po wyłączeniu firmy o wykonaniu kopii bezpieczeństwa. W następnym oknie mamy już okno wykonywania kopii bezpieczeństwa. W polu nazwa kopii wpisujemy nazwę naszej kopii bezpieczeństwa. Automatycznie zapisuje się ona jako nazwa naszej bazy danych oraz data wraz z godziną wykonania kopii. Ważne jest, żeby na końcu nazwy kopii było rozszerzenie kropka bak. Następnie poniżej mamy informację, w jakim katalogu zapisze się nasza kopia bezpieczeństwa. Jest to domyślny katalog, który jest ustawiony przy instalacji serwera S Q L. Ten katalog domyślny można zmienić w ustawieniach serwera. Poniżej mamy informację o, o tym, czy kopia ma być przechowywana w serwisie między firmami oraz czy kopia ma być przechowywana w katalogu lokalnym. Po ustawieniu wszystkich funkcji możemy wykonać taką kopię bezpieczeństwa. Następnie wyświetli się nam okno informacji stworzonej kopii bezpieczeństwa, czy wszystko przebiegło pomyślnie. Pokaże nam także lokalizacja zapisanej kopii. W przypadku odtwarzania kopii jest poniższe ustawienie, poniższa opcja, czyli odtwarzanie kopii bezpieczeństwa. Tutaj wskazujemy, która kopia ma się odtworzyć, a poniżej prezentujemy dane do logowania się do serwera S Q L. Po wybraniu odpowiedniej kopii możemy kliknąć Odtwórz, wtedy dane, które mamy aktualnie, zostaną nadpisane przez dane odtworzone z kopii bezpieczeństwa.